Dzisiaj robimy challenge! Wiktor, opowiedz, kochany.
Dzisiaj przechodzimy grę Fall Guys i rzeczami, które nam wypadną z tego pingwinka. Nimi gramy, nie możemy innych rzeczy brać.
No nie, bo zaraz.
Wszystko.
A z początku możemy?
Nie, tylko z Fall Guys, tylko Fall Guysowych.
A, szkolki dostałem.
To, co wypadnie z pingwinka, tylko tym gramy.
Ej, parkour z tego można zrobić teraz, nie? Dobra, Fall Guys. Tak daleko. Ej, ale w ogóle najcięższe będzie to, żeby po prostu ten, że tam, no, wiesz, żeby tam w ogóle dolecieć tak, żeby nie było max osób, nie?
Mhm.
To będzie problemem. Ja już wysiadam. Nie wiem po co.
Ale
Ryzykuję, no. Ja ryzykuję tylko. Wolnie.
tam lecimy, bo tam jest posąg. Tam jest posąg tego właśnie.
Wiem, wiem, wiem. I wtedy tam się tepamy, czy co?
No tam się tepamy. Ty nie ogarniasz tego update'u.
No tak, no przecież ci grałem kilka miesięcy. I on się pojawił, a ja nawet o nim nie wiedziałem. Ja już to ląduję, ej!
O, pierwszy typ.
Uda nam się! Jak się cieszę! Pierwszy raz przejdę mapę Fall Guys w Fortnite.
Oki. Szybko!
Dobra, jestem!
O!
Pozostał.
Start.
Nie wiem, czy mi się to uda w ogóle przejść.
Kurde, nie udało mi się.
Cześć! Uda mi się to przejść za pierwszym razem? Wiktor? Ja wątpię.
Może. No nie wątpij.
No i kurde. Nie no, wątpię. Strasznie wątpię, bo mi się już nie udało i się wywaliłem. Nie, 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 nie zdążę.
Spoko, ja...
Zobacz, gdzie ja jestem.
Ale nie, bo tu trzy koronki są. To nie jest na czas. To czas zależy od jakich dobrych itemów. Ja będę miał szarego pingwinka.
Wiesz, że... A ja...
Dobra, lecę.
Nie!
Gdzie lecimy?
No i spadłem na sam dół!
Spotykamy się tutaj.
No nie, no spadłem znowu na sam dół! Błagam cię, no! Nie! O! No nie! Ta maszyna mnie tak przestraszyła, no!
Jestem! Mam koronkę! Mam koronkę! Mam koronkę! Udało mi się!
A jaki kolor koronki? Albo jakiego pingwina?
Nie! Ej, czekaj, jak się zbiera tego pingwinka! Please, bo ja go nie mogę zebrać! Co? Jak się go robi?
Typ, typ, typ! Ej, Antek, szybko pomóż.
Stary, kto? No, jaki ty? No jaki śmieć! On to spamił we mnie!
Dobra, jeszcze raz zagramy i będzie dobrze.
No jaki śmieć on we mnie spamił? Błagam, no. Nie będę.
O, Superman.
My musimy wygrać grę, przypominam. A ja...
Naprawdę?
No tak. Tymi rzeczami.
A no tak.
<laughs> Nie przemyślałeś. Ale wiesz, ale my mamy tylko 15 minut, bo tyle mogę nagrywać.
Zapomniałem. No zapomniało mi się.
Oho, już 4 minutki. A dopiero pierwsza runda i się nie udało.
Czemu on niszczy auto?
Albo, ej, dawaj robimy, dawaj musimy 30 ten. No, 30, do 30 ludzi przetrwać. I wtedy kończymy challenge.
Co?
Do 30 ludzi musimy przetrwać, kiedy weźmiemy te przedmioty i wtedy kończymy challenge, okej?
Dobra, to może najpierw lecimy znowu na Fall Guys, żeby mieć w ogóle jakiekolwiek bronie, żeby się obronić.
No tak, bo nie będziemy chyba być kilofem, nie?
No właśnie. Więc bronie jakieś się przydadzą. No. Antek, jak nie będzie żadnych potknięć na Fall Guys i będziesz miał złotą koronę, to możliwość jest, że dostaniesz Legię broń lub Epic.
No wiem, wiem.
Go pokonamy, go i go i go. Ją znaczy...
Ty, ale w ogóle fajnie, że przywrócili Oscara, nie?
Nie przywrócili.
No ale przywrócili go i wypada z niego mityczna pompa.
A to on już był dawno.
No ale fajnie, że go przywrócili.
Tam jest jedna statuka.
Tam?
No tam. O, zaznaczyłem. Posąg fasolek.
Miejmy nadzieję, że zdążymy, nie?
Nie no, no to jak nie zdążymy, to później dołączymy.
No. Ile my już gramy? Bo ja muszę to kontrolować. 6 minut! Dobra, jestem!
Zdążyłem!
Ja też!
Kurde. A wiesz, że na padzie X-em można się trzymać w ogóle budowli, kiedy się nie spadnie? Brój. Ty, ale mi się za jednym razem udało, nie? Na szczęście. Siema, Wiktor! Jakaś kobietka. Ty, przegoniłem ją. O! No nie, spaliło mnie burgery.
O kurczaczki pieczone.
Au! O Boże! Ej, zbagowałem się! Zbagowałem się i mnie to uratowało. Ej! Będę miał chyba srebrny puchar. Nie wiem, bo złoty mi już spadł.
O, mam...
Wygrywam! Nie! Nie zabrał klocka i przez niego przegrałem! No jaki cham! I don't like this.
Ej, chłopie, ja mam złotą kuszę.
Ej! Ja mam srebrną! Ja mam srebrną jakoś. Udało mi się zdobyć srebrną. Ląduję! Ej, przy sobie! Przy sobie! I dostałem...
Ja mam legę broń.
Ej! Ej, dostałem snajpę i pompę! A! O Jezus, przestraszyłeś mnie!
O ma...
Przestraszyłeś mnie, no i brawo! Biorę aptekę teraz, marnuję. Bo straciłem życie.
A ja mam apteczkę jeszcze jedną.
No czemu wysiadłeś, kiedy za mnie biegałeś? Zadałeś mi obrażenia.
No właśnie, chciałem.
Po co ci?
Myślałem, że mniej dostaniesz.
Ej! Stary, ja mam chyba najlepszy lód, bo ja mam snajpę i pompę. Ale w sumie to nie jest takie dobre.
Ale mam kuszę legendarną i niebieską pompę Cerbera.
Ej! Ja też mam pompę Cerbera, ale nie mam snajpę. Nie, bierz! Po co ty to chcesz zniszczyć?
Skąd?
Stamtąd! Widzę go! Haha, dostał 88! I co, teraz ucieknie, nie?
70 ode mnie.
A on ma mało życia!
I zdrowy.
Ej, to jaki cham! Przeładowuję! O, dobra.
Jeden leży.
A drugi siedzi w krzaku chyba.
Nie, uciekł.
Dobrze!
Tylko jak daleko?
Czekaj, a daj mi amunicję do... Ała! Ej, z tyłu, z tyłu, z tyłu! Ała! Jaki cham! Ej, on jest w krzaku, mówiłem ci! Mówiłem ci, oczekiwał na moment i teraz ucieknie. I drugi idzie! Co? Drugi idzie! Tam, na łodzi był! Na łodzi biegną też. Nie zbijaj go, bo biegną do ciebie właśnie. Chodź, chodź mnie szybko. Nie wiem, co ja gadam.
Dasz radę.
A co mówisz?
O! Okej. Ej, jedzie! Jedzie! Nie, no z tymi broniami to ja przegram, no bank. Ja mam tak mało amunicji.
Spokojnie.
No ja chcę amunicję, no chodź. Ej, zabij ich! Zabij ich! To jest auto, błagam!
O kurde!
Ile? Ej, 10!
To nie za
Ej, 10! Ej, już się kończy czas, widzowie, nara! Wyzwanie nieukończone.